Na Słowacji, jak żeśmy skakali i tam pisze pauza, ma pisać.
Masz, kręć teraz. Chuju, jeszcze raz, kurwa, tak gra.
Gra?
Jak spierdolisz teraz, to ci przyjebie.
<laughs> Bo jak kurwa nie... Co ja to jest pierdolę? Ja nie przyciskam wtedy tej... Dawaj. Człowiek stawi w chuj.
Nie, a z dwójki?
Z dwójki trzydzieści jeden. Poszła!
No i prawidłowo.
Tyle!
Prawidłowo.
Jak prawidłowo.
Jebła?
Pierdolę.
Kapać jak chuj, nie? Patrz. Zapaliła się, kurwa, jebana. Ty, jak ja powiem, to zmienić, kurwa, tą oponę. Fu. Przewróciło piwo nawet. Kręcisz dalej, czy nie?
I chuj. No ale co? Ja już nie mam.
Teraz to już chuj.
<laughs> Teraz jest chuj już. Całkiem spalone.
Patrz, co się stało. Jebła pierdolona. Właśnie strzeliła, nie?
A ty mówiłeś, że pierwsze, żeby skręcić. To by nie był na kapciu.
Fu.
Czyli koniec opony.
Teraz już chuj, teraz już...
Ile to da nagrać? czterdzieści pięć minut, nie?
Pokaż, kurwa, druty tam jak wyglądają.
<laughs> Zwykle. Ale czemu?
Ścianę daj. Daj, kurwa, ten aparat. Patrz. Tu. Niech Wojtek patrzy z tym z Januszem, jak, jak się pali gumę. Tu masz, kurwa.
Ja pierdolę, jaki jest smród.
Czekaj. Jebło ostro, nie?
Po chuju jeło. Spaliła ten, rejestrację.
Tutaj. O kurwa.
<laughs> I tak musisz przyjechać, i tak.
Ty, ale to faktycznie, kurwa.
<laughs> Spaliłem.
Zjeb... Patrz, drutem tu jak przykurwiało. Patrz. Wyjebało dziurę. Tutaj tak samo. O, teraz to się wkurwia.
Nie patrz na to, patrz na serce. <laughs>
Patrz tutaj na wahaczu jaka guma.
A no ja ciekawe, co on robił u nas w domu.
Chuj. Teraz, ej, teraz to już chuj, nie? To już... O, flag, centralnie.
<laughs> Teraz już pierdolnęło całkiem.
Patrz tu, jaki drut. Patrz.
Ale troszeczkę masz tego gumy po, po teraz.
Co? Ty, patrz, co się zrobiło.
<laughs>